dziewięćdziesiąt procent pieniędzy na świecie to pieniądze wirtualne, które fizycznie nie istnieją, są tylko zapisem na ekranie komputera, tak napisał portal ekonomiczny. Teraz napisał, ja już kiedyś ostrzegałem. Jakby tak zebrać całą gotówkę świata, to byłoby może, ja wiem, ze sto dolarów plus trochę żetonów z szatni, kilka pastylek miętowym, miętowych. Reszta to pieniądze, o których się tylko mówi. To jest, słuchajcie, koniec procesu likwidacji pieniędzy. Człowiek od samego początku znęcał się nad pieniądzem. W dawnych czasach każda, nawet najmniejsza moneta była bita. Teraz też jest nie lepiej. Ile razy to się słyszy, że ktoś zbił szmal? To pieniądz się pogniewał, pakuje do torby gotówkę i ucieka na atol. I te pieniądze, którymi teraz obracamy, to pieniądze, o których się tylko mówi. Jeśli słyszymy o transakcji na sumę miliona złotych, to oznacza, że jedna firma napisała milion złotych na ekranie komputera tej drugiej firmy. To jest zasada wielkich finansów. Jeśli napiszesz jakąkolwiek sumę pieniędzy powyżej stu złotych, to oznacza, że masz te pieniądze. W przypadku normalnych ludzi to niestety nie działa. A bankierzy chcą, by gotówkę zupełnie zlikwidować. No to z czego będziemy żyć bez gotówki? Kto nam na naszych ekranach komputera napisze pieniądze? Ale mam też tradycyjną dobrą wiadomość biznesową, zawsze ją podaję. Rynek finansowy w Polsce trzeźwieje. Przeczytałem, że WIG stracił promil. Na razie jeden, ale na początek i to dobre.